Historia Kłodzka jest starsza niż jakiegokolwiek innego miasta w tej części Polski. Dzisiejsze Kłodzko, podobnie jak przed wiekami, dalej sprawuje funkcję stolicy Kotliny. Przez ostatnie lat kilkadziesiąt wyrosły tu jedne z największych i najpiękniejsze w kraju miejscowości turystyczno-wczasowo-uzdrowiskowe. Kłodzko musiało więc z grodu warownego przeobrazić się w gościnny, otwarty dla każdego zajazd. Jak spełnia tę już współczesną funkcję?
Po prostu zwiedzając Kłodzko i twierdzę kłodzką, brakuje nam opisu, folderów o twierdzy, o które się upominają wczasowicze. No i przejścia doprowadzone do twierdzy są zaniedbane. Po prostu nie możemy dostać się czasem po ulewnych deszczach, żeby uczestnicy wycieczki byli zadowoleni.
Są trudności z noclegami. Do Polanicy wiele wycieczek jest odsyłanych. Poza tym słyszałem, że motel mający powstać tu w Kłodzku z biegu w kierunku na Nową Rudę i Polanicę ma mieć tylko 32 miejsca noclegowe. No stosunkowo za mało chyba na Kłodzko, tym bardziej, że pełne obłożenie na pewno by było. No odnośnie gastronomii, mało jest tych też lokali z prawdziwego zdarzenia, ładnych takich. Kłodzko jest tą częścią, gdzie wszyscy tu się zjawiają i stąd wyjeżdżają, prawda? Najczęściej właśnie noclegi, czy też wyżywienie, śniadania, kolacje, najczęściej właśnie tu spożywają, wyjeżdżając.
I z tym jest najwięcej kłopotów.
No chyba kłopotów tu raczej jest. My prowadzimy wycieczki i się trochę wstydzimy za ten trochę bałagan leżący, te wszystkie. Musimy to jakoś nadrabiać miną, czy też uśmiechem.
A propos, co panowie mówicie turystom, jeśli właśnie nie najlepiej wyrażają się o Kłodzku?
Tak. No.
Proszę uprzejmie, proszę.
Tłumaczył pan w ten sposób, że Kłodzko znajduje się na dawnych lochach, które były jakieś 200-300 lat temu zrobione w celach obronnych, prawda, żeby ludność miasta Kłodzka mogła uciekać w razie jakiegoś najazdu. No to na pewno osłabiło bardzo grunt, na którym te budynki później.